Drodzy Państwo, wielkimi krokami zbliża się długi weekend majowy, dlatego też chcielibyśmy Państwa zaprosić na organizowane przez Dom Kultury wydarzenia związane z długim weekendem. Będą to turnieje sportowe dla dzieci, jak i już tradycyjnie organizowany w Parku Watra piknik rodzinny. Natomiast zwieńczeniem długiego weekendu będzie koncert pani Alicji Majewskiej z Włodzimierzem Korczem. Będzie to wisienka na torcie tego długiego weekendu, także mam nadzieję, że spotka się to z Państwem z dużym zainteresowaniem. Pani Alicja Majewska jest zasłużoną piosenkarką, nie tylko zresztą pani Alicja, ale też pan Włodzimierz Korcz jest, są zasłużonymi artystami na polskiej scenie muzycznej. Tak się składa, że dwudziestego drugiego marca ruszyli z, z trasą koncertową nowej płyty Chce się żyć. Także chcielibyśmy Państwa zaprosić właśnie na ten koncert. Miejmy nadzieję, że spotkamy się licznie w Domu Kultury o godzinie dziewiętnastej drugiego maja. Zapraszam serdecznie, do zobaczenia.